Witam na kanale, ja jestem Adi, a to jest Arma trzy Altis Life. W poprzednim odcinku zbieraliśmy żabkę, żaby, przerobiliśmy je trochę na L S D, trochę na żabie udka. Sprzedaliśmy, zarobiliśmy trochę kasy, więc w tym odcinku zajmiemy się typowo nielegalnym źródłem dochodu, jakim jest heroina. Właśnie y, zmierzamy na pole heroiny, żeby ją zebrać i, i później pojedziemy ją przerobić. Bo oczywiście no, czystej heroiny, w czystej postaci heroiny nie, nie da rady nigdzie upłynnić, trzeba ją najpierw przerobić, uzdatnić, tak jakby do użycia, i to właśnie będziemy robić. Mianowicie mm, nie nagrywałem dźwięku do tego filmiku, robię po prostu narrację, także no, po prostu czasem może się nie zgadzać to, co widzicie na ekranie z tym, co mówię, aczkolwiek postaram się, żeby to jakoś ładnie i płynnie wyszło. No, widać, już ktoś pojechał, prawdopodobnie też z tego pola. Jest to dosyć lukratywny interes. Yy, najgorzej jest w momencie, gdy przy dealerze znajduje się jakiś, jacyś rebelianci, bo oni zazwyczaj chcą od nas pieniądze za to, że nam przyjeżdżamy na ich teren. Tak jak w poprzednim odcinku rozmawiałem z paroma, udawałem turystę, że oczywiście nie sprzedaję nic. Tak w tym odcinku, no niestety, jeżeli natnę się na nich, będę musiał po prostu zapłacić, no albo zginąć. No. Także dwie opcje są, z czego no, na, najlepszym rozwiązaniem będzie chyba zapłacić, a i tak zarobimy, podejrzewam, trochę pieniędzy, tak jak patrzałem, to heroina u dealera na, opłaca się najbardziej, także no, okaże się. Wracając do rozmowy z któregoś poprzedniego odcinka, sprawdziłem yy, na temat informacji na temat tej wyspy, na której gramy, więc na yy, stronie Army Polskiej w sumie znalazłem wprowadzenie, gdzie faktycznie Altis jest wyspą grecką, yy, na którym było kiedyś bardzo ważne lotnisko armii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Obecnie jest to rejon starć, o może tak, w Armii Trójce jest to rejon starć pomiędzy NATO oraz wojskami irańskimi. I to lotnisko, które się znajduje na Altisie, jest jednym z najważniejszych punktów na wyspie. Dobra, dojechaliśmy na miejsce, że wysiadamy i zaczniemy zbierać heroinę.
Wygląda to mniej więcej tak, jakbyśmy zbierali żaby, tylko że no, zbieramy heroinę, tak się skitrają tutaj w tych krzakach. Może chwileczkę to potrwać. Zrobiłem cięcie i teraz będziemy udawać się do gangu Arena, gdzie no, musimy ją przerobić na heroinę zdatną do, do, do sprzedaży. W sumie tak, sprzedaży, spożycia. Także ruszamy. Na szczęście żeśmy nikogo tu nie spotkali na tej heroinie, bynajmniej nikogo wrogiego. Także można powiedzieć, że jest dobrze. No, wracając do Altisa, bo tak się już troszeczkę przygotowałem. No, powierzchnia Altisa to jest około trzystu kilometrów kwadratowych powierzchni, także bardzo duży rejon. Największy szczyt tutaj na Altisie wynosi czterysta metrów. Klimat jest śródziemnomorski, z silnym wiatrem. No i populacja tej wyspy wynosi około dwóch tysięcy mieszkańców, także nie jest zbytnio zaludniona. Tak jak patrzę, Armę trójkę można kupić już za sto dziewięć złotych na stronie oficjalnej Army. Nie jestem pewien, ile to na Allegro kosztuje. Ale zaraz zobaczymy. A tak patrzę tutaj już za dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt można kupić Armę trójkę. No ale no niestety, żeby w nią pograć, no to trzeba mieć trochę sprzętu. Średniej klasy, o może tak powiem, bo mój komputer jest średniej klasy, także ja tutaj trzydzieści parę klatek w momencie, gdy nie nagrywam, mam, także no dosyć płynnie ta gra chodzi, raczej się nie przycina, u mnie bynajmniej, że jest ok. Dobra, tutaj musimy się przedrzeć przez te polne drogi, w sumie to są polne drogi. Zapraszam również do komentowania moich filmików, ewentualnie do subskrybowania, jeżeli komuś się podobają i chciałby to oglądać. Każdy komentarz, który zostawicie, no, motywuje mnie troszeczkę do, do nagrywania. No, Także jeżeli macie jakieś uwagi, również piszcie. Jestem świeżym youtuberem, że tak można by powiedzieć. Dopiero co zaczynałem swoją historię z YouTube i po prostu jeszcze no, dużo rzeczy nie wiem, każde błędy, tak jak na tym filmiku poprzednim, ten synchro, no ja go nie oglądałem później już, także no dziękuję również za informację, bo faktycznie jak się, jak to obejrzałem, to strasznie nie dało się praktycznie tego oglądać. Było to spowodowane jakimiś przycięciami u mnie. Yy, mam zewnętrzną kartę yy, Sound Blastera i po prostu podłączoną przez U S B w momencie dużego obciążenia przy nagrywaniu yy, po prostu nie wyrabiał mój komputer i przycinał mi dźwięk. I były przez to takie pauzy dźwiękowe i później yy, ten dźwięk nie zgadzał się z tym, co jest na ekranie, także bardzo dziękuję za tą informację. Wyszła teraz na dniach pierwsza kampania do Army Trójki. Nie wiem, czy będę ją nagrywał. Po prostu nie wiem, czy będzie zainteresowanie, żeby to po prostu zobaczyć. Wydaje mi się, że nagrywanie po prostu misji, którą po prostu jakby ktoś zakupił i chciałby sam przejść, no to trochę psuje zabawę, tak mi się bynajmniej wydaje. Ale jeszcze się nad tym zastanowię, czy nie zrobię takiej serii z, z przejściem całej kampanii Army Trójki. No spójrzmy, tutaj musimy skręcić na prawo. To jest ta, na tej górce znajduje się Gang Area. Także tutaj pojedziemy sobie na skróty, zetniemy. Kamaz jest o tyle dobry, że no, dosyć dobrze sprawuje się w terenie. No bo nie ma on takiej pojemności jak Hermet. Tak, Hermet? Nie wiem, czy dobrze mówię. No, ale zawsze coś tam idzie zarobić. Lepiej jakby tylko z plecaczkiem biegać. To sto pięćdziesiąt kilogramów bodajże, to są chyba kilogramy. Więcej to to jest zawsze coś.
Też się zastanawiam, czy wy chcecie po prostu oglądać to, jak gdzieś jadę w jakieś miejsce, czy nie robić, czy po prostu ucinać. Również piszcie, jak wolicie. Czy wolicie w całości oglądać całą moją grę od początku do, do końca, czy po prostu mam wycinać te elementy, w których się nic nie dzieje. Dobrze, dojechaliśmy. O, jest tam jakiś gościu u góry. Zobaczmy, co do niego można zrobić. Więc tak, no musimy wykupić licencję. No, tak mi się wydawało, że gdzieś może być jeszcze jakiś gościu od samego procesu heroiny. Ale wyszło na to, że jest tu tylko ten jeden typek. No i niestety musimy wykupić licencję u niego, żeby w ogóle móc przerabiać heroinę. Także ja tutaj tak biegałem troszeczkę, szukałem, czy kogoś tu jeszcze nie ma. I oczywiście co, nie mamy pieniędzy przy sobie, musimy jechać do bankomatu, żeby kupić licencję. To jest na gang area. Tam oczywiście później jeszcze się dowiem, że, że trzeba będzie również wykupić yy, licencję na processing heroiny. Na szczęście tak asekuracyjne, wie, wie, asekuracyjnie wezmę trochę więcej tych pieniędzy oczywiście. No ale dobra, to jedziemy najpierw do bankomatu, wypłacimy ka kasę na, na opłaty wiążące się z otwarciem naszej działalności. Tak jak w prawdziwym życiu też otwierając firmę trzeba ponieść jakieś tam koszty. Tak samo tutaj. Co ja będę chciał wam jeszcze pokazać? I myślę, że po kolei przejdę każdy rodzaj działalności, jaki można uprawiać. Oczywiście i po prostu pokażę, ile na czym można zarobić. Z tego, co już wiem, bo już trochę pograłem. Jeżeli chodzi o łowienie ryb, to jest to w ogóle nieopłacalne, czasochłonne. Także jeżeli by wpadło komuś na to, żeby łowić ryby, naprawdę nie polecam. Już lepiej pozbierać jabłka. Bynajmniej na tym serwerze.
Jest to serwer y, Army Life skreowany przez B W G. Na Altisie ma on osiemdziesiąt slotów. Ten serwer na, aktualnie, na którym gramy. No i po prostu w, w godzinach wieczornych jest naprawdę bardzo duży problem, żeby w ogóle na niego wbić, bo jest osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Ja zazwyczaj gram z rana, no to tak koło pięćdziesięciu osób jest na serwerze, także mnóstwo ludzi, każdy rodzaj działalności mo- może być tu lukratywny, łącznie z rebeliantami. Dowiedziałem się również, że po prostu, żeby zostać rebeliantem, wystarczy tutaj wykupić tym gang area, zakupić sobie broń i można już wyłudzać pieniądze od zwykłych graczy, takich o jak ak- aktualnie jesteśmy, pod groźbą morderstwa. No i to zależy, co akurat mamy przy sobie, bo jak na przykład jedziemy sobie samochodem, hatchbackiem za siedem tysięcy, w momencie, gdy mamy dwieście tysięcy na koncie, a przy sobie mamy jakieś tam grosze, także no można zapłacić te grosze, no ale już to nie jest jakaś tam wielka strata, ale w momencie, gdy jedziemy ciężarówką za sto czy dwieście tysięcy albo helikopterem i rebelianci do nas mierzą, mamy przy sobie albo mamy przy sobie jakąś znaczną ilość gotówki, no to wiadomo, lepiej wtedy zapłacić, bo w momencie jak zginiemy, nie mamy kluczyków do naszych samochodów, jeżeli nie są zaparkowane w garażu. Także nawet jeżeli one są na serwerze, to nie, może, nie możemy później do nich po prostu wejść, także one zostają do, do restartu i po restarcie, po restarcie po prostu znikają. No dobrze, wypłaciliśmy pieniądze, jedziemy przerobić tą heroinkę, którą mamy.
Dojechaliśmy. Co ważne, tutaj w tym gang arenie, czy area, można zakupić broń nielegalną. Także widziałem tam też dużo informacji na kanale, ludzie pytali, gdzie mogą, gdzie mogą kupić nielegalną broń. Także w tym filmiku jest odpowiedź w Gang Arenie. Wystarczy zakupić licencję za dziesięć tysięcy. No i można kupić już, mamy dostęp wtedy do sklepu gangu i możemy kupić, nie jest to super ekstra karabin, ale już jakaś broń kosztuje piętnaście tysięcy i później każdy magazynek pięć tysięcy, albo możemy kupić pistolet, którego, który też kosztuje pięć tysięcy i do niego magazynek również pięć tysięcy. Nie wiem, ci co grali w, w Armę Trójkę wiedzą, że no, z pistoletem to tu się za dużo nie zdziała, no ale zawsze to jakaś broń, którą można podjąć próbę obrony przed rebeliantami. Aczkolwiek no, z tego co tu zauważyłem już na tym wcześniejszym filmiku, no to yy, goście są uzbrojeni po zęby, nie żałowali na to pieniędzy. Jeszcze nie wiem, gdzie można to kupić, yy, powiedzmy lepszą broń, no ale dojdę do tego i po prostu nagram z tego jakiś film. Może nagram tutorial, jak zostać rebeliantem w, naj, w, w jak najkrótszym czasie, czy jak najszybszym, jak później na tym zarobić, to jeszcze, jeszcze się nad tym zastanowię. Że tutaj jak zwykle trochę zabawy jest z tym miejscem, no wiadomo, yy, akurat tyle dobrze z heroiną, że ona po przerobieniu zajmuje o wiele więcej, o wiele mniej miejsca, jak nieprzerobiona, także nie musimy tu nic wyrzucać, tak jak było to z żabimi łódkami. O, W M I i roka można kupić. Rok kosztuje pięć tysięcy i magazynek później do niego też pięć tysięcy, także dwadzieścia tysięcy i możemy mieć broń, znaczy pistolet z jednym magazynkiem. O, może tak. To mamy do wyboru kamizelkę, jeszcze jakieś tam dodatkowe ubranko. Tutaj sprawdziłem, czy mnie czasem nie stać, no niestety nie mam przy sobie, już nie chce mi się jechać do bankomatu i tutaj wracać. Po prostu Po prostu zwijam się i jadę do dealera. A tutaj zrobię cięcie. Pewno za chwilkę, żeby już was nie męczyć tą jazdą tutaj. Zresztą też już nie wiem, co ja mam tutaj wam nawijać. Taki makaron na uszy, także jeszcze chwilę tutaj widzę. Będę jechał, zrobię cięcie, no i niestety, jak to bywa, no nie włączyłem nagrywania przed sprzedażą. Będzie po prostu tylko ile zarobiłem na samym końcu. No i tyle, nic tu raczej ciekawego się nie wydarzy. Ewentualnie możecie sobie przerzucić tam na późniejszą minutę i zobaczyć, ile zarobiłem. Ale powiem, że no dość dobrze.
Także w tym momencie zrobiłem cięcie. Za chwilę już dealerem. Więc tak, jest to ile zarobiłem. sto szesnaście tysięcy za jeden kurs, także wydaje mi się, że to jest dobra stawka. Akurat mm, trafiłem tak, że nikogo nie spotkałem po drodze. Nawet jakbyśmy musieli zapłacić tam te dwanaście, piętnaście, nawet dwadzieścia tysięcy, no wydaje mi się, że to jest dosyć, dosyć opłacalne w porównaniu na przykład z żabami. Także ja w tej chwili jadę ustawić ciężaróweczkę. Zrobię, albo zrobię, zrobię jeszcze jeden kurs i widzimy się w momencie, jak będę miał już troszeczkę więcej pieniędzy. Że w następnym odcinku. A więc na koniec zachęcam do komentowania jeszcze raz, subskrybowania. Piszcie, co się podobało, co nie. Trzymajcie się. Cześć.